Czy da się jeszcze zostać programistą w 2025 roku? To jest bardzo dobre pytanie i założyłam ten kanał po to, żeby przeanalizować ten temat i podzielić się z Wami moimi przemyśleniami, moim doświadczeniem. Ja mam na imię Kasia, jestem programistką z 3-letnim doświadczeniem i sama zanim weszłam do branży IT, oglądałam mnóstwo tego rodzaju filmów i kanałów, żeby zweryfikować, czy jest to ścieżka właśnie dla mnie. Zanim odpowiem na pytanie, czy da się wejść jeszcze do IT w 2025 roku, myślę, że warto sobie zadać pytanie, czy warto i czy to jest ścieżka, którą naprawdę chcę podążać. I właśnie po to jest ten kanał, żeby pokazać Wam, jak wygląda życie programisty, jak wygląda ta praca, z jakimi wyzwaniami na co dzień trzeba się mierzyć i czy to jest właśnie to, czego chcecie, czy być może nie. I ja zanim weszłam do branży IT, oglądałam mnóstwo tego rodzaju filmów, zarówno na polskim YouTubie, jak i na wszelkich zagranicznych. I na tej podstawie stwierdziłam, ok, to jest życie, które mi się podoba, wygląda to ciekawie, dam temu szansę. I właśnie do takich osób między innymi jest skierowany ten kanał, do tych, które chcą zobaczyć, jak faktycznie wygląda branża IT od środka i czy chce do niej wejść. Oczywiście odpowiadając już na właściwe pytanie z tytułu odcinka, czy da się nadal wejść do tej branży w aktualnych czasach? Oczywiście, że się da. To wszystko zależy też od etapu, na jakim się jest w swojej edukacji i karierze, ale uważam, że na każdym z tych etapów absolutnie nadal się da. Może to zająć krótszy lub dłuższy okres czasu, aby to zrobić, ale oczywiście nadal się da. Nie da się zaprzeczyć temu, że rynek pracy IT jest dużo cięższy aktualnie niż ten, który był 5 lat temu, co nie znaczy, że nie da się wejść do branży IT. Ja na co dzień spotykam ludzi, którzy zaczynają teraz swoje pierwsze prace, zarówno po studiach, jak i bez studiów, więc jeśli ktoś ma odpowiednią wiedzę, ona jest poparta realnymi projektami, wcale nie muszą one być komercyjne, to uważam, że nic nie stoi na przeszkodzie. Możecie też zapytać, pracujesz dopiero 3 lata, co ty tam wiesz? Myślę, że 3 lata doświadczenia w branży IT jest to na tyle mało, żeby wczuć się w sytuację aktualnych juniorów, osób szukających pracy, czy nawet studentów, uczniów szkół, bo sama niedawno byłam w tym miejscu, jak i też na tyle dużo, żeby dostrzec już pewne wady branży IT, żeby ten taki pierwszy zachwyt już minął, żeby być w stanie mniej więcej realistycznie ocenić sytuację. Więc sama już zdążyłam się dowiedzieć w ciągu tych 3 lat, że branża IT to nie jest sama tęcza i jednorożce i pomimo mojej krótkiej dotychczasowej kariery zdążyłam już zostać 2 razy zwolniona, szukać pracy pod koniec 2024 roku w totalnym kryzysie na rynku pracy, co było bardzo ciekawym doświadczeniem, którym też z Wami się podzielę. Zdążyłam mieć już mnóstwo załamań, kryzysów, zwątpień w siebie i wiele razy już myślałam o tym, żeby zmienić tą ścieżkę. Również próbowałam wielu różnych dziwnych kierunków studiów w międzyczasie, więc zdecydowanie są to doświadczenia, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Zdążyłam pracować w małej firmie produktowej, w małym software house'ie, w wielkiej korporacji, więc myślę, że coś tam jestem w stanie Wam przydatnego przemycić. Ale oczywiście zupełnie nie uważam się za osobę, która już wszystko o tej branży wie, sama dopiero odkrywam, a to, co mówię, to są jedynie moje subiektywne doświadczenia. To by było na tyle, jeśli chodzi o intro do tego kanału. Jeżeli jesteście zainteresowani tematami, które poruszyłam, to oglądajcie dalej kolejne filmy i subskrybujcie ten kanał, a ja postaram się poruszyć każdy temat z osobna i przybliżyć Wam jak najlepiej, jak wygląda branża IT od środka. Do zobaczenia!